Co z tego, że oni proponują nam pieniążki na odbudowę?
Jakie to pieniądze, nawet jak dostaniesz te dwieście złotych, to nic z tego nie...
Tam jest jakaś klauzula, czytałem, że mam przedstawiać rachunki na odbudowę, ale pytanie, co będzie za pięć dziesięć lat? Po dziewięćdziesiątym siódmym nic nie zrobili, przyszła teraz powódź, była jeszcze większa. Ja to wyremontuję, włożę pieniążki, my czy sąsiedzi, a nie mamy gwarancji, czy za pięć dziesięć lat nie będzie znowu powodzi, czy znowu nie będzie jakichś deszczy, bo to nawet ta rzeczka co roku praktycznie wylewa, zalewa mostek, bo oni nie robią, nie czyszczą tych rzeczki. Teraz tak naniosło, że rzeczka praktycznie równa z asfaltem jest.
Niech pan, niech pan sobie podejdzie, że jak to dziurę
Nic nie jest robione w tym kierunku, a cały czas nam osłabiają tym wjazdami.
dziura i stoi woda. Nie mogę tego wypompować, bo rzeczka idzie yy, za wysoko. Ona, ona jest półtora metra za wysoko. Jak ta rzeczka płynie sobie, że tak powiem, swoim korytem i w swojej głębokości, to my nie mamy wody, a tak to mi zaczyna się budynek rozpadać.
A tutaj jest naruszony fundament, tak?
No, no i o to właśnie chodzi. I oni jak przejeżdżają, to mi się w środku wszystko tak skacze.
A był tu u was jakiś rzeczoznawca?
No byli, nic nie mówili. Też
Niby dzisiaj albo jutro sąsiadka mówiła, że ktoś ma przyjść.
nie wiem, nie wiem tutaj naprawdę z kim tu rozmawiać. Nie ma z kim w ogóle rozmawiać. I tam jest ten, cały czas jest tyle samo wody. Nic się nie, nie obniża. Żołnierze nam muł wynieśli, ale jak widać woda jest czysta. Wody Polskie nic totalnie nie robią.
A był tu ktoś z Wód Polskich?
Nie było nikogo.
Nie, właśnie nie.
Już myśmy e-maile pisali i ten i nic się nie dzieje.
Właśnie nikogo nie było. A dzwoniliśmy parę razy, maila wysłaliśmy i nikt nic się nie odezwał.
W ogóle nie ma żadnego sztabu kryzysowego. Najważniejsze jest, że jest to, że wojsko chce sprzątać, nie ma do czego, no i przede wszystkim nie ma kto nimi kierować. Totalny chaos, normalnie jak na, na dzikim zachodzie.
I przede wszystkim jakiejkolwiek informacji, po co jeżdżą.
Ja mam z tamtej strony mieszkanko, nie mam piwnicy, miałem tylko mieszkanie zalane, nie mam góry, nie mam nic, także cały dół zalany. Wszystko poszło, to co miałem straciłem, także nawet jedno auto, które do tej pory jest jeszcze na drzewie, nie mam jak ściągnąć.
Takie właśnie.
Wód Polskich to ja tutaj nikogo nie widziałem, a już mieszkam tu dwadzieścia cztery lata, to ja nie widziałem tu nikogo z Wód Polskich, także żeby ktoś coś czyścił. Tak każdy jedzie, patrzy się, ale nic z tego nie wynika, z tego patrzenia.
A my jesteśmy w czarnej dziurze.
Tak.
Dalej nie wiemy, co mamy zrobić.
I co my mamy robić? Sąsiedzi zgodzili się, żeby podłączyć wodę,
Bo studiant zalało studnię.
bo studnia jest nie do użytku, bo brat wziął do analizy i nie nadaje się.
Nie czy... Jak sobie teraz radzicie?
No, żołnierze byli, to przynieśli córce wodę. Mąż musi pracować. A ja teraz przyniosłam zgrzewkę wody, żeby do kąpania miała. No, no nie wiemy, co tu robić. Horror, a ona nie ma gdzie iść. Ona tu została, bo żadnej pomocy. Musi tutaj być, żeby coś funkcjonowało.
Gmina mówi, że nam pomoże, da pieniążki, jakieś procenty przyznaje i mamy remontować, udokumentować rachunki tego. No ale pytanie, czy to jest sens remontować?
No ale skąd tej ziemi teraz na wiosnę?
Ale jeżeli nie remontować, to co, wyprowadzić się stąd?
No, no właśnie.
Ale dokąd, gdzie? Pomoże? Ja słyszałem, że gmina buduje jakieś kontenery na Nowym Targu w Głuchołazach, będzie dla, dla powodzian, ci co nie mają gdzie mieszkać. No to no dziękuję, ale ja raczej z takiego domu mieszkanka na wsi raczej nie pójdę do konteneru, jeszcze przy Białce, tym bardziej. Także no nie wiem, na razie wynajęliśmy coś w Głuchołazach na szybkiego, żeby jakoś funkcjonować, do pracy wrócić i tyle. A co dalej? Nie wiem, będziemy czekać do wiosny, na ile możemy suszymy, żeby to całkiem nie zgniło, bo no nie wiemy co dalej.